Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj dla was nowe informacje dotyczące piątego sezonu Zagadek Rodziny Hunterów. Czy powstanie, czy być może nie powstanie, tego zaraz dowiecie się w tym odcinku. No i pamiętajcie, żeby oczywiście zostawić kciuka w górę pod tym odcinkiem, żebyście zasubskrybowali kanał oraz żebyście wpadli na serwer Discord VideoManiacy. Tak, ten serwer naprawdę jest bardzo dobry, jest tam bardzo dużo osób, aktywność też jest bardzo dobra, w dodatku znajdziecie tam wiele rzeczy dla siebie. Jak na przykład będziecie mogli sobie pisać o serialach Nickelodeon, Marvela oraz filmach Marvela. Na dodatek jeszcze będziecie mogli sobie trochę popisać o Netflixie. Nawet będziecie mogli popisać o innych serialach z innych franczyz. W dodatku jeszcze tutaj jest gaming, są quizy oraz czasem będą się pojawiać konkursy, więc naprawdę jest bardzo fajnie. W dodatku są media społecznościowe, tak jak YouTube, Instagram, Facebook oraz TikTok. No i oczywiście, jeżeli ktoś z was jest youtuberem lub youtuberką, no to dostaniecie oczywiście taką rangę, jeżeli macie przekroczoną ilość 100 subskrypcji. A więc, no naprawdę to jest bardzo dobre, więc myślę, że warto byłoby jednak dołączyć do tego serwera, to jest naprawdę bardzo fajne, też jest bardzo dużo osób, więc myślę, że jednak warto sobie znaleźć tutaj w pewnym sensie taką społeczność, która będzie mogła sobie, wiecie, z wami popisać o różnych serialach, ale też o innych tematach. Ale ja już oczywiście bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc tak, czwarty sezon Zagadek Rodziny Hunterów wydaje się tym ostatnim, ponieważ twórcy często mówili, że to już będzie koniec, wiecie, że tak naprawdę piątego sezonu nie będzie i w ogóle. I co z tym zrobić? Wiele osób mówiło, że czwarty sezon tak naprawdę będzie już, wiecie, tym końcowym. I tak naprawdę ja też tak myślałem, ale niedawno wyciekła informacja z źródła, które tak naprawdę jest takie, wiecie, 50% informacji są tak naprawdę, wiecie, prawdziwe, ale 50% informacji też okazują się fejkami, jak na przykład kolejny sezon Niebezpiecznego Henryka, albo na przykład jeżeli chodzi o Niebezpieczny Oddział, bo wtedy to źródło mówiło, że mieliśmy w tym roku dostać świąteczny odcinek oddziału, co jak wiemy się niestety nie stanie, ponieważ dostaniemy te odcinki już w styczniu i to wcale nie będą odcinki świąteczne, no więc jest jak jest. Ale tutaj, jeżeli chodzi o Zagadki Rodziny Hunterów, to to źródło często miało rację, ponieważ potwierdziło trzeci sezon, potwierdziło czwarty sezon, a teraz no mówi o piątym, więc myślę, że warto byłoby jednak to wszystko brać pod uwagę. Ale o co dokładnie chodzi? A więc tak, to źródło podzieliło się z nami informacjami dotyczącymi piątego sezonu, gdzie pisze, że piąty sezon Zagadek Rodziny powstanie, jednak nie będzie to piąty sezon, a coś takiego, wiecie, bardziej oddzielnego, bo już będzie to już coś, wiecie, bardziej w oddzielnej produkcji, coś w stylu na przykład Niebezpiecznego Oddziału.
No i ta produkcja miałaby zawierać parę postaci, które dostaliśmy już, wiecie, w czwartym sezonie i w trzecim sezonie Zagadek Rodziny Hunterów. Jednak parę miałoby zniknąć. To zapiszę, że na przykład Anika, czy też właśnie Oliwier mieliby zaliczyć, wiecie, już w tym piątym sezonie taki swój ostatni debiut. I to tylko naprawdę na mały czas, co wydaje się bardzo dziwne, ponieważ właśnie myślałem, że wiecie, wszystko by się rozkręcało właśnie na Anice i na Oliwierze, no ale no tak naprawdę jeszcze nie mamy stuprocentowej pewności. To źródło też pisze, że taki sezon mielibyśmy dostać w 2023 roku dopiero, to jest naprawdę bardzo późna informacja i no myślę, że to może być trochę tutaj, wiecie, fejkiem lekko, ponieważ tak mocno w przód wyprzedzając i prawda, mamy już prawie 2022 rok, ale żeby, wiecie, tak szybko jednak o tym pisać, no to ja nie wiem, chociaż no z wieloma produkcjami już tak robiono, więc być może tutaj też tak jest. W końcu, jeżeli chodziło o czwarty sezon, to informację dostaliśmy 2 lata przed nim, więc no naprawdę myślę, że to już może się stać. No jeżeli chodzi o te wszystkie informacje, tak jak już wam mówiłem, musicie do tego podchodzić jednak z pewnym dystansem, ponieważ nie ma pewnego potwierdzenia. Jeżeli naprawdę piąty sezon się pojawi, no to fajnie, nie? To fajnie, że się pojawi, jednak nie wiemy tego na 100%, to źródło, wiecie, nie jest jednak takie 100% i musimy wciąż czekać na dalsze informacje ze strony Nickelodeon, dopiero wtedy będziemy mogli uznać, czy te informacje są prawdziwe, czy te informacje jednak tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia i zostały podane, nie wiem, na przykład dla jakiegoś nakręcenia nas, no nie wiem, no po prostu to już różnie z tym bywa. No oczywiście, ja już oczywiście zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka na kanale, który pojawi się już niedługo. No i oczywiście pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, ocenić ten film, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!